Cześć, ja jestem Nayonet i dzisiaj jesteśmy znowu w Minecraft Hardcore. E, no, ten odcinek będzie troszkę krótszy niż inne, tak mi się przynajmniej wydaje, e, bo zaczekamy głównie do momentu, aż e, sniffer e, się wykluje i e, spróbujemy zobaczyć, gdzie w tamtych okolicach mogłaby być e, nowa baza. E, tak. E, I to będzie tyle w tym odcinku. E, to jest ogólnie dokończone trochę. E, nawet owca tutaj jest zamknięta. I teraz to stawiamy. E, właśnie. Chwilka. E, weźmiemy sobie e, mech, bo na mchu to się szybciej wykluwa, tak to było. Nie wiem, ja mam, ja mam jakiś chyba mm, zepsuty głos na tym filmie. Jakiś zmęczony strasznie jestem dzisiaj e, przed samymi świętami. Wy ten film, e, co prawda, troszkę później zobaczycie. A ja go nagrywam już teraz. E, no niestety mchu nie ma. A ja nie ma opcji, że teraz Lush Cave'a znajdę. Hmm. No dobra, no to po prostu postawimy to jajko tam. I walić to. E, oświetlimy to też jakoś. Ja bym chciał najbardziej glowstone'em. Więc jeszcze raz się cofniemy. O Boże. No też kilka dni po tym, jak ten film zobaczycie, we wtorek, e, w drugi dzień świąt bodajże, mm, to dwudziestego dziewiątego grudnia będzie live na moim kanale, więc będę was zachęcał e, do oglądania. A ja teraz... A ja teraz zdaję sobie sprawę, że jestem e, turbo biedny i nie mam nawet glowstone'a. No chyba, że tutaj był. Mm. Niestety glowstone'a nie ma, więc musimy użyć e, pochodni. No niestety. Tak to się zadziało. Nic na to nie poradzę. Wydawało mi się, że na pewno glowstone e, mamy. Ale dobra, to tam się go ogarnie na live'ie, bo na live'ie e, tamten dzień chciałbym przynajmniej zrobić e, dwie rzeczy, czyli pójść do endu i wybudować e, część bazy. Okej. To stawiamy tutaj na wypadek nocy, bo nie chciałbym, żeby tutaj ciemno było. Z drugiej strony zrobimy podobnie.
Okej. E, I teraz nam wystarczy poczekać. <clears throat> E, no, teraz nam wystarczy poczekać. Musiałem sobie odkaszlnąć, bo ja słyszę ten mój głos i wydaje mi się, że mam tragiczny, taki ospały. Nie wiem, naprawdę. E, w pewnym momencie przed nagrywaniem bardzo straciłem siłę. Nie wiem czemu tak. E, to można pozmieniać. Ło, ale ci się ciemno zrobiło. W mgnieniu oka. A tutaj to jest niepotrzebne, jakby to powiedzieć. Tą drogę musimy pozmieniać trochę. I zrobimy to teraz jakoś pewnie tak. Przynajmniej będziemy tak robić. Bo tutaj gdzieś będzie trzeba poprowadzić, e, ścieżkę, a już bardziej nawet, e, drogę w tamtą stronę. Ja bym to zrobił tutaj i zmienił tą drogę na potrójną, bo ładniej wygląda. Nawet chyba do wioski idzie potrój-, potrójna. E, potrójna rzecz jasna. No, już dopowiedziałem to, co chciałem powiedzieć. Wada wymowy robi swoje, ale jakoś trzeba z tym żyć. Jakoś trzeba to zwalczać. Wierzcie mi, ja się staram jak najbardziej, e, by ta wada wymowy widoczna na filmach nie była. No, lecz czasem przy właśnie filmach takich jak ten, dłuższych, no się nie udaje. E, przydałoby się tutaj sprowadzić jakieś, e, nawet trawę głupią dla zrobienia, by tamto miejsce wyglądało jakoś lepiej, e, czyż nie? Bone Milla akurat, e, mamy. E, moby. E, dobra. dziewięć, e, starczy. Pójdziemy jeszcze spać, żeby w nocy tam nie chodzić, bo tam, e, różne, e, zagrożenia czyhają. E, creepery, e, co tam jeszcze? No, creepery najstraszniejsze, nie? Bo potem znowu by trzeba było łatać, e, dziurki. A to naprawdę nie jest komfortowe. Każdy, kto grał w Minecrafta, o tym wie. Dobra, my to zrobimy tak. E, ładnie to wygląda, myślę. <laughs> Mam nadzieję je przynajmniej. A czy ten sniffer, mam nadzieję, że nie powinien zniknąć. No nie? Tam się zwierzęta trzymają. Ile tak? Z dwa lata to tam też nie zniknęły, to tutaj też nic nie zniknie. Nie ma co się martwić o to. No i tutaj pójdzie ścieżka w ten sposób.
E, I tutaj by trzeba było już e, coś z mostem zaczynać. Nie wiem, czy to bardziej kładka będzie. Albo most. Nie wiem, jak to rozwiązać, bo tam gdzieś baza będzie. I będzie trzeba pokombinować z terenem. Zaraz to tutaj sprawdzę. No i w górę by to musiało iść, więc jak tutaj mamy środek. Oj, e, tutaj jest środek, nie? Tak, tutaj mamy środek. No. Ech, ta gra naprawdę lubi mnie poddenerwować. Ile tego kwiatów, e, ile tych kwiatów mam tutaj? Uuu, no to będzie, co by tu nie mówić, ciężkie do budowy. E, ale tak, tutaj jeszcze nic nie będziemy budowali, bazy żadnej, bo ja bazę chciałbym budować, yy, a może tutaj nawet. A tak naprawdę to ja myślę tutaj. Taki, można by było tarasik zrobić na lasek. Tutaj w okolicy jest woda. No ładnie to wygląda. Tutaj byśmy mogli to e, zrobić, więc to jakoś oznaczymy. E, Nie wiem tylko, jaki to ma być format bazy, czy co to ma być. To ma być jakiś dom, pałac? Jeśli pałac, to z czego? Ja bym to z kwarcu robił osobiście tutaj. Tutaj by można było jakąś świątynię też potem zrobić. I jakbym w końcu odpalił donaty na live'ach, to tutaj byśmy dona- donatorów wypisywali. No gdzieś tutaj, nie? Można by było, można pomyśleć. E, zobaczymy, nie? E, no i tutaj byłaby ta baza. Tutaj jakiś ogródek na pewno. No i tutaj schodząc, mam plan, żeby tutaj też jak będziemy mieli jakieś podziemia. Tutaj by był taki jeszcze szyba. Tylko to jest tak mało strome i dlatego się martwię, jak to nam wyjdzie. I też by się wtedy przydało zrobić jakieś y, mini metro, bo y, nie mówię, że tam, ja bardziej myślę, żeby tam było, by to jakoś tak sprawnie szło. Y, no, ale i tak w tym momencie załóżmy, że tutaj by się kończył most. Zrobimy go takiego bardzo y, prowizorycznego, czyli no chyba najprostszy most w tej grze, I guess.
Okej, i tutaj by się kończył. E, no ciężko będzie to zorganizować w górę. Coś wymyślimy, dlatego budowę bazy i mostu zostawimy na live. Będzie łatwiej po prostu, będzie więcej czasu. E, ten film nie ma być jakiś długi, więc pewnie zaraz będziemy kończyć. Jestem geniuszem, nie? E, w okolicy bazę budować będę, a już sobie teren detonuję. Zostawmy to, to tam, to tam jest nieistotne na, na razie. A tą wyspę też by można było jakoś wykorzystać. No to jest fajny naprawdę teren, czego tak jak-, jakoś nie dostrzegam. On by był bardzo fajny na jakiś, e, serwer, taki jak kiedyś ta nieudana sielanka była. Oj, nie przypominajcie mi nawet w wakacje. Tragedia. E, no, to chociaż dokończmy jeszcze drogę. No, ten serwer z kilkoma ziomkami, co robiłem, to to żart jakiś był. W zasadzie. No, skończyło się na tym, że przez pewne problemy, nie wiem, czy to mówiłem, ale przez pewne problemy z jednym graczem naszym, o, z jednym naszym graczem po prostu, no, nikt już nie chciał grać, no bo no nie dało się, ja się nie dziwię naprawdę, że tam potem nikt nie chciał grać. Kiedyś może jeszcze podobne coś zostanie odtworzone w stylu tej sielanki, ale jeśli będą takie plany, to dam wam znać. No i tak na pewno w wakacje, bo no powiedzmy sobie szczerze, w czasie roku szkolnego mało osób ma czas, by codziennie powbijać. Ta, to też wpływałoby na intensywność rozgrywki. Bo wiadomo, jak jest więcej graczy, to jest jakoś tak fajniej. I to wszędzie tak jest. Sielanka, ale widziałem, że seria wtedy bardzo dobrze się przyjęła na kanale. No, naprawdę dużo wyświetleń wygenerowała. Jako nowy film w zasadzie, bo to była kompletny nowy format. Nigdy nie było e, u mnie e, świata typu S M P, e, Survival Multiplayer. I to był taki pierwszy. No, dobra, mamy tą drogę. I ja powiem tyle. A tutaj się film skończy, bo nie ma co więcej robić. Na live zostawiam resztę. E, widzimy się w następnym filmie. W zasadzie, bo ja sniffera to No to będzie jeszcze długo się chyba haczowało, albo mam pomysł. Dobra. Poczekamy do momentu, aż to tutaj nie pęknie. To znaczy, ja to rzecz jasna wytnę e, tą część czekania i zobaczycie dopiero, jak się on wykluwa. Więc no, widzimy się po cięciu. No i po ośmiu minutach czekania wykluł się mały sniffer. Ale on jest słodki. E, aż zrobię sobie screena na miniaturkę. E, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Cześć!